A czwarte LO. Okej, dziękuję.
6 punktów zdobytych na wyjeździe, tylko 5 u siebie. Coś chyba jest nie tak z tą Jagiellonią, jeżeli chodzi o grę domową, bo ostatnimi czasy przywykliśmy do tego, że jednak większość punktów zdobywana jest u siebie, a teraz to zwycięstwo z Lechem. 3 remisy na dość trudnych terenach, bo w Warszawie, w Szczecinie, w Krakowie, a u siebie przegrane z takimi zespołami jak Lech, jak Piast Gliwice. Jak panowie by to wytłumaczyli?
To jest jedno pytanie или...
Zbiorcze.
Zgadza się, Jagiellonia zawsze była kojarzona z tym, że wszystkie mecze u siebie wygrywa, z wyjazdu wraca z dorobkiem zerowym. Jak to wyjaśnić? No, ciężko tak jednym słowem powiedzieć o tym, ale popatrzmy na to trochę z boku, jak wygląda atmosfera obecnie na meczach u siebie. Można to nazwać po prostu piknikiem. No nie oszukujmy się, tak to teraz wygląda. Kibice mają strajk, no popieramy ich czy nie, no to jest mniej istotne. Jesteśmy za tym, że po części mają jednak rację. No ale to nam na pewno nie pomaga. Wiadomo, że kibice pomagają dużo u siebie, dają nam, nie wiem, 20-30% więcej, a takie typowo mecze, takie piłkarskie święto jednak jest na wyjazdach, gdzie w Poznaniu czy w Krakowie przychodziło po 20 tysięcy ludzi i całkiem inaczej mecz jest odbierany.
Praca piłkarza na boisku to nie tylko jeden aspekt tej pracy, jest taka to druga poza boiskiem, kiedy jesteście oceniani, zapraszani do wywiadów, piszą o was artykuły sportowe, niektórzy piłkarze mają jakieś tam swoje nawet krótkie przyśpiewki, nie wiem, Franek, Franek, łowca bramek, prawda? Czy czytacie to, śledzicie, bierzecie to pod uwagę i czy bierzecie to do siebie?
Bardzo fajne pytanie. No, fajne, wszystko jest dobrze, jak drużynie dobrze idzie, zawodnik dobrze gra, to się wszystko miło czyta, słucha się tego, co się śpiewa. Jednak jak drużynie źle idzie, jest naprawdę mocna szydera włączona, to no, ciężko czasami się od tego odciąć. Takie rzeczy dołują. Wiadomo, że zawodnik, który nie jest w formie, chce z tego dołka wyjść, jednak takie docinki, przyśpiewki mu nie pomagają. I no, ciężko jest odciąć się całkowicie od tego, jednak to jest niezbędne do tego, żeby z dołka się na pewno podnieść.
Chciałbym poruszyć temat kibiców. Ostatnio się dużo mówi, a piłkarze o tym bardzo mało mówią. Co panowie sądzą o bojkocie kibiców?
Szczegółu tego bojkotu na pewno nie znamy, bo to jest sprawa między kibicami, klubem a policją. Jednak wiemy, że to, że kibiców nie ma na meczach u siebie, na pewno odbija się również na tym, jak gramy u siebie, gdzie Jagiellonia zawsze miała twierdzę Białystok, która była nie do zdobycia. Na pewno to się odbija na nas i liczymy na to, że szybko ten bojkot się skończy, bo to nam nie pomaga w ogóle.
A jeszcze jedno chciałbym pytanie zadać odnośnie Krakowa. Pojechało nas tam około 80 osób. Żaden z piłkarzy nie podszedł do nas, nie podziękował za doping.
To, że ktoś z kibiców był w Krakowie, my o tym nie wiedzieliśmy, nikt nas nie poinformował, że mamy podejść. Jeżeli byśmy wiedzieli, byśmy przyszli, tak było w Poznaniu, nie było z tym żadnego problemu. Bo my jako piłkarze nie mamy z wami żadnego bojkotu, nie prowadzimy, dlatego po prostu jakieś niedopatrzenie musiało być. Jeżeli tak było, to za to oficjalnie możemy przeprosić, ale czegoś takiego na pewno nie było to, jeżeli to było zrobione, nie było to specjalnie.
Dobrze, dziękuję, rozumiem. Bo w Poznaniu było 30 osób, a w Krakowie było 80, więc to chyba da się zauważyć taką różnicę.
No, w Poznaniu kibice, powiedzmy, no, oficjalnie macie 3 mecze wyjazdowe zakazane, więc no, nie może was być po prostu na meczach. W Poznaniu byliście, jakby to powiedzieć, na takim małym sektorze buforowym, gdzie byliście widoczni, śpiewaliście i było was słychać. W Krakowie czegoś takiego nie było. Ja osobiście takiego czegoś nie słyszałem.
Dobrze, dziękuję, to wszystko.
Jak to się stało, że właśnie piłkarze Jagiellonii pojawili się na spotkaniu w czwartym liceum?
No, z inicjatywy nauczyciela pana Rafała Morozewicza, a także myślę, że dla dobra naszych uczniów. Mamy klasy sportowe, ponadto w innych profilach znajduje się wielu bardzo dobrych sportowców, którzy chcą rozwijać swoje sportowe pasje, a także dobrze się uczyć w naszej szkole. Myślę, że jest to dla nich niewątpliwa atrakcja, możliwość porozmawiania, zdobycia jakichś nowych doświadczeń.
Takie spotkania mogą mieć też jakiś wymiar pedagogiczny?
Słyszałam, że podobno każdy, kto ma ciało, jest sportowcem, <laughs> więc myślę, że rzeczywiście stanowi taką zachętę dla młodzieży do uprawiania sportu, do aktywności fizycznej, do po prostu no do tego, aby właśnie być aktywnym, aby się jakoś tam rozwijać, a jest to z całą pewnością pozytywne, ma bardzo dobry wpływ na zdrowie uczniów, na dotlenienie mózgu, na ich rozwój intelektualny.
Ewelina, pierwsza J. Mam takie pytanie. Jest mecz i później co? Idziecie gdzieś do klubu? Jak czy...
Po meczu, a na przykład jak jest mecz od 14, skończymy mecz, mamy odnowę biologiczną i potem idziemy do domu na kolację, odpoczywamy. Musimy przygotować za następny dzień, to jest...
Ale nie świętujecie?
Przepraszam?
Świętujecie, jak wygracie mecz?
Nie, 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 nie pijemy.
Akurat miałem okazję być na meczu w Jagiellonii, to było bodajże z rok temu akurat, oczywiście z tatą, pierwszy raz wtedy byłem na meczu, ale to spotkanie na pewno jakoś mi przypomniało może, że mamy tą drużynę, że ona jest nie tylko znana z jakichś tam skandali czy z bojówek kibiców, ale również, że to jest drużyna, że są mecze, że chłopaki grają i jest na co popatrzeć. Generalnie nigdy nie starałem się ulegać stereotypowi piłkarza jakiegoś mniej wykształconego, który tylko ślepo lata za piłką, ale myślę, że ten stereotyp poprzez programy, jak wspomniałem, czy na przykład u Kuby Wojewódzkiego, w którym byli piłkarze, czy przez jakieś wizyty w szkołach, czy tego typu, jest ten stereotyp łamany. Tutaj właśnie pokazaliśmy, że piłkarze rzeczowo odpowiadali na pytania, znają się na tym i nie patrzyli na nas z góry, tylko po prostu to była jak rozmowa kolega z kolegą.
Dawid, dzisiaj spotkaliście się z uczniami liceum, jak wrażenia?
Bardzo pozytywne. Było wiele takich ciekawych pytań, które dręczyły tą młodzież. Naprawdę pozytywne. Myślałem, że to trochę inaczej będzie wyglądać.
No właśnie porównując to do spotkań, na których zwykle bywacie w przedszkolach, w podstawówkach, w gimnazjach, tutaj nie tyle musieliście pokazywać jakieś sztuczki, tylko właśnie troszkę was bardziej dręczyli i zadawali takie dość dociekliwe pytania, tak?
Dokładnie nic nie musieliśmy manualnie pokazywać, nic zabawiać dzieci, tylko po prostu musieliśmy się wykazać jakąś tam wiedzą i musieliśmy odpowiadać na nurtujące pytania, czasami ciężkie.
Dziś odwiedziliśmy czwarte Liceum Ogólnokształcące. Jeżeli któraś ze szkół zechciałaby, żebyśmy przyjechali z wizytą, chętnie odpowiemy na każde zaproszenie. Zaproszenia proszę przesyłać na marketing@jagiellonia.pl.
Kto wygra mecz? Kto? Kto? To rozumiem, tak.